Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki. Dzisiaj tak trochę upatulony jestem, no bo deszczowo. Akurat teraz się deszczyk zatrzymał, ale, ale lało i to ostro. Dziś mamy siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego i dzisiaj kilka słów o, o kiju, marchewce i M L M-ie. Może tak. Jest ta stara historia z kijem i z marchewką, prawda, która tak bardzo obrazuje, że e, potrzeba marchewki, ale i potrzeba kija w życiu, prawda? Jakby to jest taki obrazek troszkę ludzkiej natury, że zawsze musimy mieć zachętę i musimy mieć a, tego kija, który będzie nas gdzieś tam gonił do tej zachęty. Ale y, wierzę bardzo mocno, że mm, sprawa kija i, i marchewki w M L M-ie wygląda zupełnie inaczej niż w tradycyjnej gdzieś tam formie działalności, prawda, w, w konwencjonalnym biznesie, czy, czy w biznesie, czy, czy w etacie, w pracy etatowej, może w ten sposób, prawda? W relacji szef-pracownicy to wiadomo, że szef pokazuje trochę marchewki, prawda? Na zasadzie tyle możesz zarobić i ta marchewka jest jakąś tam motywacją, no ale szef trzyma kij, prawda? I tym kijem co pewien czas musi, że tak powiem, przyłożyć w cudzysłowie i wtedy, i wtedy na bazie tego strachu ta marchewka jakoś działa. W własnym biznesie konwencjonalnym, a już szczególnie w marketingu sieciowym, a kij jest w naszych rękach. A to nie jest, to, to nie ktoś posiada ten kij, prawda? Mamy tą marchewkę, mamy, mamy nasze cele, wiemy, czego chcemy, prawda? Dążymy do tego tak naprawdę, czy chcemy dążyć do tego, ale czy dążymy, czy robimy to wszystko, co powinniśmy robić, żeby zbliżać się do naszych celów? A no tu często potrzebny jest kij. I ten kij jest w naszych rękach. Ten kij to jest ta nasza samodyscyplina. Samodyscyplina. Nie zdyscyplinowanie się, bo ktoś nam każe. Nie zdyscyplinowanie, nie, nie zdyscyplinowanie się, bo musimy, bo po prostu musimy i jak się nie zdyscyplinujemy, to ktoś nas z pracy wyrzuci, to ktoś po prostu mm, pozbawi nas źródła utrzymania i tak dalej. Tutaj ten kij jest w naszych rękach. I, i, i oczywiście, oczywiście y, y, jakoś go sobie zawsze przekładamy, prawda? Jakoś sobie to tłumaczymy, chociaż ja tak gdzieś głęboko wierzę w marchewkę. W kija raczej nie wierzę. <laughs> W tego kija zewnętrznego oczywiście. Natomiast na pewno, na pewno jest to zupełnie inna sytuacja niż kiedy jesteśmy w pracy. I myślę, że stąd bierze się często taka sytuacja, że ludzie, którzy byli na etatach, kiedy ruszają do marketingu sieciowego, No to różnie z tym sukcesem wygląda, przynajmniej w pierwszej fazie, kiedy no jest entuzjazm i tak dalej, no to coś tam się dzieje, jest jakiś efekt, prawda? No ale potem okazuje się, że ciągle oczekują, że ktoś będzie im kazał, że ktoś będzie ich ustawiał, że ktoś będzie ten kij trzymał, tak jak było w pracy. A tutaj trzeba zmienić mentalność. Tu trzeba bardzo mocno tą mentalność zmienić i wiedzieć, że od rana, kiedy wstaję, to ten kij jest w moich rękach. To ja sam sobie muszę nakazać, muszę powiedzieć, że to mam zrobić, to mam zrobić, to mam zrobić, to mam zrobić i to mam zrobić. Bo od tego zależy moja przyszłość, od tego zależy moje życie, od tego zależy wszystko, co robię. Od tego, co ja tak naprawdę zrobię bez jakiegoś zewnętrznego przymusu. Może tyle na dzisiaj o tym kiju, marchewce i M L M-ie. <clears throat> Wiosennie mocno, deszczowo, jak, jak mówię. Już te łąki się zazieleniają, jak widzisz. Niebawem będzie naprawdę pięknie, pięknie tutaj. Do zobaczenia jutro. Hej!